Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Słuchajcie, drodzy widzowie, dzisiaj kolejne, że tak powiem, Distro Watch, tak? Tym razem zajmiemy się dystrybucją Endeavour. Endeavour, tak to się mniej więcej chyba wymawia. Cóż to jest? Dystrybucja jest mianowicie skierowana do osób, które, że tak powiem, nie potrafią zainstalować sobie Archa, albo nie chcą, albo są leniwi, tak jak ja na przykład, i nie chcą się pierdzielić przez godzinę z komendami jakimiś, tylko mieć, powiedzmy, w miarę gotowy, w miarę bezpieczny, w miarę wstępnie skonfigurowany system, że tak powiem, tak? Przyjrzyjmy się najpierw może stronce internetowej. Tak to się prezentuje. Endeavour OS, proszę bardzo, można sobie tutaj ładnie wszystko poczytać. Co jest ciekawego w tej dystrybucji? Poza tym, że opiera się ona w 100% na Arch. Mianowicie tak, mamy do wyboru 8 różnych pulpitów. Jest to m.in. Plasma, jest to Budgie, jest to Deepin, jest to Mate, jest to XFCE, jest również, jak to się inaczej nazywa, menedżer okien i3 WM. To wszystko można sobie ładnie, jest jeszcze LXQT do kompletu i Cinnamon, chyba, o którym już mówiłem, GNOME też jest. Jest tego sporo. 8 rzeczy. Co jest ciekawego w tym wydaniu? Mianowicie jest tutaj wprowadzony najnowszy kernel, wersja 5.6. Wersja 5.6 jest dużo, dużo ciekawych wprowadzonych nowości w tym kernelu. Ja chciałem wam na początku przynajmniej, zacznijmy od tego, że pokażę wam, jak to zainstalować, żeby po prostu było na dzień dobry łatwiej i trochę inaczej, gdyż wiadomo, że przegląd samej dystrybucji, no Arch to wiadomo, jak wygląda mniej więcej, tak. 8 pulpitów nie będę pokazywał po kolei, bo jest to bez sensu. Więc zacznijmy sobie w skrócie ten przeglądzik od naszej maszynki wirtualnej, gdzie sobie to po prostu zainstalujemy. No to co? Ruszamy. Aha, na początku jest możliwość wyboru albo zwykłej instalacji, tudzież przeznaczonej dla kart graficznych Nvidia. Jak ktoś ma Nvidia, sobie odpala, wybiera drugą opcję. My wybieramy sobie tą. Pięknie nam się tu będzie teraz to sprawdzać, poprawiać, że tak powiem, i przeglądać. W ogóle będzie wszystko fajnie, bajka. Mianowicie teraz tak, temat tego rodzaju. Co jest ciekawego w nowym kernelu 5.6, tak? Po pierwsze, wprowadzono tak zwaną obsługę WireGuard. Co to jest? To jest najnowszy, bardzo dobry VPN. Wirtualna sieć prywatna, można powiedzieć. To są połączenia tunelowane z serwerem, które pozwolą nam na bezpieczne łączenie się z internetem, między innymi.
Druga rzecz, która się tutaj pojawiła, to wczesne wsparcie dla USB 4.0. Wow, jeszcze formatu nie ma, a w Linuxie właśnie USB 4.0 zaczyna wchodzić. Więc po prostu na starcie tej usługi Linux na pewno będzie to wszystko nam ładnie obsługiwał, tak? Co tutaj jeszcze mamy? Obsługę tak zwanego Amazon Echo. Amazon Echo to jest... Co to w ogóle kurde jest? To jest inteligentny głośnik sterowany głosem. I świeci. Hakerzy, jak to tu napisali, że hakerzy będą mieli zajebistą zabawę, jak się tutaj po prostu włamią. Tak, dokładnie tak. To dodatkowo jest wprowadzane dodatkowe tak zwane CPI, sterownik chłodzenia w procesorze. Dodatkowe chłodzenie, które tam w jakiś sposób obniża zużycie prądu w procesorze. Tak jakby go powstrzymywało niektóre jego jednostki, coś takiego. Dodatkowo co mamy jeszcze? Mamy lepszą obsługę sprzętu, tak zwanego Silicon on Chip. To są takie płytki między innymi programistyczne. Obsługa między innymi Pine, Hard Rock 64, stacji roboczych Solid Run oraz procesorów Qualcomm, czyli ARM, czyli zdecydowanie ARM. Co jeszcze? Udostępnianie folderów w VirtualBoxie podobno jest prostsze. To są te rzeczy, które z grubsza zostały w tym kernelu wprowadzone. Oczywiście wiele innych poprawek również jest. Przechodzimy do instalacji. Start Installer, informacja o najnowszych rzeczach, tutaj jest update. Możemy sobie zrobić update na początku, żeby on sobie po prostu był. Partycje, możemy zobaczyć na partycję, ja tego robić nie będę. A, zwykły gparted. Dlatego, że robię to na czystym dysku, więc po prostu jedziemy wszystko, że tak powiem, do zera. Zaczynamy zabawę. I teraz są dwie możliwości, albo offline, albo online jest instalacja. Jeżeli offline, to mamy standardowy pulpit wyłącznie XFCE, który jest ładnie zrobiony jako pulpit Endeavour w jego kolorkach i tak dalej, i tak dalej. W przypadku, gdy chcemy wiele pulpitów, wybrać sobie jeden z tych 8, trzeba wybrać instalację online, co też po prostu sobie teraz robimy. Standardowy Calamares nam się tutaj uruchomił, dajemy sobie dalej. Oczywiście instalator jest po polsku, ładnie nam to wszystko wykrywa, polski, polski jest ok. My robimy standardowo na czysto, czyli pusty, rób wszystko co chcesz i tutaj wybieramy sobie te właśnie pulpity. Popatrzcie, ile jest możliwości dostosowania sobie tego wszystkiego. Coś pięknego, tego w normalnych dystrybucjach nie ma. Nie ma możliwości, żeby sobie aż tak to dostosować.
Czyli na przykład wybieramy XFCE, możemy wybrać pakiety, które chcemy. Super sprawa, tak? Jeżeli nie potrzebujemy, nie wiem, niektórych rzeczy, no to po prostu tego sobie na przykład nie instalujemy. Jakieś tam Blueberry na przykład nie jest to potrzebne, LeafPad nie jest nam potrzebny i tak dalej. Zobaczmy sobie na inne. W przypadku Mate jest dokładnie to samo. W przypadku Plazmy również, tylko trzeba wiedzieć czasami, co jednak przydałoby się zainstalować, tak? Ponieważ no po instalacji na przykład Plazmy bez załóżmy jakiejś package kita, tudzież KDE Base Meta będą problemy, tak? To trzeba zwrócić na to uwagę. GNOME standardowo, chociaż fajnie, że to jest, bo kurde nawet instalując tego GNOME w Ubuntu nie mamy możliwości wyboru, niby minimalna albo coś tam, ale czegoś takiego właśnie brakuje, bo paru rzeczy możemy tutaj nie chcieć sobie instalować. To samo w przypadku na przykład Cinnamona, nie potrzebujemy obsługi na przykład Bluetooth, tak? Jest to nam do niczego niepotrzebne. Ewentualnie jakieś celuloidy i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie bardzo ładnie to wszystko tutaj zainstalować. Zobaczmy sobie tutaj na Nvidia jeszcze, co tutaj mamy. Nvidia, settings, bla bla bla, podstawowe rzeczy, LXQT. Zainstalujemy LXQt na przykład, po prostu, bo resztę mniej więcej znacie, a LXQt jest bardzo niedocenianym, lekkim środowiskiem, jest dużo lżejsze od XFCE, który w przypadku 4.14 mocno przytył, bo przytył i to dużo. Po przejściu na GTK 3, no niestety RAM poszedł, zużycie poszło mocno, mocno, że tak powiem, do góry, tak? Mamy tutaj LXQt. Co instalujemy? A zainstalujemy sobie wszystko. Drukarki nie potrzebuję, NVIDIA tutaj nie posiadam. No to jedziemy sobie. Jak się nazywasz? Ja się nazywam Test. Miło mi cię poznać, Endeavour. Tu mamy tak, hasełko. To jest standardowo. Automatycznie bez proszenia. Jasne, że tak. Administratora jasne, że tak. Niektórzy teraz dostaną zawału, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo tego systemu. Tylko że ten system za chwilę wyleci do kosza. Inna sprawa, że również w domu ja nie mam problemów żadnych, żeby nie mieć hasła, tak? No po co? Co, włamią mi się do kompa, albo wejdzie mi, nie wiem, któryś z kotów, albo kobieta mi wejdzie na kompa. Chodzi, proszę cię bardzo. Okej, tutaj mamy instalację, ona sobie będzie ładnie szła. Widzicie, tak działa Ctrl-C, Ctrl-V. Dlatego o tym mówię ciągle w VirtualBoxie. Kurde, no jest różnica oglądając tak, a tak. Może to wszystko staje się większe, dla jednych brzydsze, ale jak to się ogląda na malutkim telefonie, to naprawdę mu po prostu będzie, że tak powiem, wygodniej, tak? Okej, to spotkamy się już po instalacji tego systemu i zrobimy sobie taki, że tak powiem, przeglądzik na szybko. Ok, mamy gotowy systemik, proszę bardzo.
No to dajemy sobie uruchom ponownie. Tak, dajemy sobie uruchom ponownie. Jeszcze jedną rzecz zrobimy, o której zapomniałem wcześniej, mianowicie wyjąć płytkę z napędu. Żeby nam się nie restartowało, bo nie ma sensu, to ma ruszyć normalnie. Proszę bardzo, odpalamy sobie. Zgłasza się w ten sposób. 2, 4, 5, 4, arch. Arch. Want to change wallpaper. Yeah. Brak baterii. O. Zarządzanie zasilaniem, uruchamiasz zarządzanie energią po raz pierwszy. Konfiguruj. Fajne, podoba mi się. Pokrywa, czyli obsługa laptopów jest bardzo, myślę, dobra tutaj w tym systemie. Ok. We have started when you look, make sure. Nie wiem, o co im chodzi, ja nie znam angielskiego w ogóle prawie. Dobra. No i teoretycznie mamy. I teraz teoretycznie przydałoby się odpalić tutaj pełny ekran, tak? Bo taka rozdzielczość to jest tak średnio na jeża. No to spotkamy się, aż zainstaluję sobie już dodatki gościa. Ok, mamy tutaj poprawione, mamy wszystko nagrane, mamy działającą rozdzielczość wysoką. Ok, LXQT się to nazywa, prosto, sympatycznie, miło, powinno być bezproblemowo, na pewno lżej niż XFCE. To rzadko się kiedy tak mówiło, tak, żeby XFCE było ciężkie. No niestety teraz już jest. Ok, zobaczmy sobie tutaj po pierwsze na zużycie pamięci może, jak to wygląda. Powiększymy. Free minus H. 253 megabajty. Brawo. Właśnie. Tak, wiem, pamięć nieużywana jest coś tam, bla, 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 bla. Mniejsza z tym, nieważne. Patrzymy, co my tu mamy. Pokazywanie pulpitu, data, taki wstępny, można powiedzieć tutaj kalendarzyk, tak. Mikserek standardowo. Urządzenia podłączone. Co tu mamy? Brak baterii, zarządzanie, tu mamy rzeczy sieciowe. Dobra, jest lajcik. Patrzymy się z menu, jeżeli chodzi o tutaj o menu. Akcesoria, PCMan, QTFM, bardzo fajny, prosty menedżer plików. Nie ma tutaj żadnych cudów, nie potrzeba zresztą. To ma być lekkie, w miarę ładne i szybkie przede wszystkim w użyciu, tak? O to właśnie tutaj chodzi. Koledzy deweloperzy mówili, że nie ma tutaj dużo aplikacji nagranych. Jak widać, nie ma. Są rzeczy podstawowe. Czyli jest Paweł Control, jak dobrze widzę, SM Player do wytwarzania filmów, MPV to jest podkładka, główny program, Do zrzucania LXImage, inne to jest powitanie internetowe, jest Firefox. Tutaj mamy, co mamy? Hardware Locality. Topologia to nie jest to. HTOP można sobie zobaczyć, jak to się prezentuje. Tak nam to się prezentuje, bardzo ładnie. Powiększymy sobie na pełny ekran. Nie działa, trzeba tutaj klikać. Przyzwyczajenia z lepszych menedżerów mi wchodzą. A niewiele tutaj widać, bo kolorki są trochę O kurde. No to jest LXQT, że nie można sobie ściągnąć nawet na dół. Trzeba stosować tego typu rzeczy. Czy skróty działają? Skróty też nie działają. <clears throat> Może są inne. No LXQT ma być minimalistycznie, jest minimalistycznie. Przeglądarka, trzy terminale, znaczy dwa terminale Qt i Xterm do programowania. Podstawowe rzeczy. Podstawowe rzeczy można powiedzieć. Zobaczmy sobie, jak to się prezentuje tutaj. Jeżeli chodzi o naszego Pacmana, tak? No bo oczywiście tutaj obowiązują reguły Archa w 100%. Czyli wszystko, co działa w Archu, musi działać tutaj. Działa AUR. <clears throat> Jest chyba JAI standardowo zainstalowane. Oczywiście, że jest JAI, to jest <clears throat> przepraszam, program do obsługi właśnie Arch, tak? AUR, przepraszam, nie Arch, co ja mówię. Merda mi się troszeczkę już. Ile nam to cudo zajmuje? 5,4 giga. No jest tego trochę, tak szczerze mówiąc, to trochę tego jest. Spodziewałem się troszeczkę mniej. Zobaczmy jeszcze jedną rzecz. Sudo pacman -sy neofetch. To jest olbrzymia zaleta Archa, tak, że po prostu wpisujesz nazwę programu, dajesz komendę i to jest instalowane od razu. Nie trzeba dodawać żadnych PPA i tak dalej. Minusy, tak jak wiadomo, ciągłe aktualizacje, no niestety jest tutaj czasami mega olbrzymi problem. Teoretycznie pakietów jest 700, to czemu aż tyle na dysku to zajmuje? Chyba że źle patrzę. No nie, no dobrze patrzę, 5,4 GB. Szczerze mówiąc, bardzo dużo. Bardzo, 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 bardzo dużo. Trochę. Nie wnikajmy, jest ok. Pamięć niecałe 300 MB jest zajęte, w porządeczku. Wiadomo, że Arch nie jest przeznaczony dla osób całkowicie nowych i chcących sobie klikać, bo nie jest. Ta wersja Endeavour również do tego nie jest przeznaczona.
Tutaj głównie się pracuje w terminalu, po to to właśnie jest, ma być lekko, szybko i przyjemnie. Oczywiście można sobie tutaj dostosować programy graficzne, nie będzie żadnych problemów, ale trzeba sobie zdawać sprawę cały czas <clears throat> z jednej prostej rzeczy. To jest Arch Linux. To jest dystrybucja ciągła. Tutaj codziennie są aktualizacje. Tych aktualizacji jest od cholery, po 40, 50, nawet jak nie więcej, dziennie. I to może za chwilę paść. Po prostu może, bo tak na tym to po prostu polega, tak? Ciągłe nowości, nowości, nowości. One są wstępnie przetestowane, ale nie całkowicie. Więc naprawdę trzeba mieć jakąś wiedzę o Linuxie, żeby sobie tutaj poradzić. Tak jak mówiłem, to, że sobie zainstalujecie, super, bajka, mam Archa. Tylko go jeszcze musisz teraz, kolego, koleżanko, utrzymać. I to jest właśnie w tym wszystkim najlepsze. Jak widać, system jest w porządku. Działa sobie bardzo przyjemnie. Ja polecam LXQT, mimo wszystko. Dla osób, powiedzmy, minimalistycznych zostaje jeszcze i3WM. Ewentualnie ja to jest cena to wyżej, kładzie Gnoma, kładzie Plazmę czy XFCE, tak? Jego sprawa, naprawdę. Chociaż, tak jak wiadomo, no, jak stawiamy Archa, to ma być minimalistycznie i zrobione, że tak powiem, pode mnie, tak? Zobaczmy sobie, czy to są jakieś ustawienia pulpitu. Są. Ikonki można sobie ustawiać. Domowe, niedomowe. No, ja tych domowych tutaj nie widzę. Może zaraz zobaczymy, jak sobie to włączę. Są tapetki. Znaczy nie tapetki, tylko ikonki. Jest fajnie. Działa. Jak to się sprawuje? Nie mam pojęcia, bo nie używałem tego nigdy dłużej. Znaczy przynajmniej jeżeli chodzi o Endeavour. To jest de facto oparte całkowicie na Archu, tak? Nie ma tutaj jakichś udziwnień i tak dalej, i tak dalej. Więc można powiedzieć, że to jest graficzny instalator Arch, tak? Jak go sobie zainstalujecie, będziecie chwilę tutaj pracować, jesteście zdani na siebie, powiedzmy na fora Arch, fora Endeavour, tak? W każdym razie, no tak jak mówię, trzeba mieć pojęcie, co tu się robi i uważać na niektóre po prostu rzeczy. Myślę, że dystrybucja jest bardzo fajna. Prezentuje się, tak jak mówię, bardzo przyjemnie. Jest spolszczona, jest ok. Język polski działa, jest szybko. Można sobie go bardzo ładnie tutaj dostosować. Jak najbardziej myślę, że jest w porządku dla osób tak średnio zaawansowanych, bym powiedział, ewentualnie nowych, ale osób nowych, które będą liczyć się po prostu z różnymi dziwnymi rzeczami w rolling release, czyli w wydaniach ciągłych. Oczywiście może zachęcić jak najbardziej kernel 5.6, no bo to jest duże usprawnienie. Jak ktoś chce sobie popracować na WireGuardzie na przykład, To tutaj jak najbardziej bez kompilacji kernela u siebie, tudzież ściągania z repozytoriów. On tutaj jest. Jest to do uruchomienia od razu, można się tym po prostu wprost pobawić. Oczywiście reszta rzeczy z kernela 5.6 również jak najbardziej jest tutaj, że tak powiem, mile widziana. Nie ma co przedłużać, tak? Każdy to będzie chciał, może sobie to zainstalować, sprawdzić. Jak widzicie, instalacja jest prosta, szybka, zajmuje około 5, maksymalnie 10 minut. No to na maszynie wirtualnej, więc normalnie będzie po prostu jeszcze lepiej. I co? Nic tylko używać, po prostu. Kolejny, można powiedzieć, fajny instalator graficzny Arch, przyjemnie skonfigurowany, duży wybór pulpitów. Nic, tylko się po prostu cieszyć. Słuchajcie, zapraszam do udostępnienia tego filmu, udostępniania w ogóle informacji o tym kanale wśród swoich znajomych, po portalach, po forach i tak dalej. Zapraszam do dawania łapek w górę, tak? Bo naprawdę ja robię kawał fajnej roboty, wiecie dobrze o tym. Już zaraz będzie rok, będzie prawie 200 filmów mojego promowania, że tak powiem, Linuxa. Dziękuję wszystkim, wszystkim, którzy subskrybują ten kanał, którzy są ze mną, którzy mnie dotują, dają mi dotacje, znaczy przekazują mi dotacje, tak? W postaci czy tam PayPala, czy na Patronite, czy w jakikolwiek inny sposób. Również samo kliknij, subskrybuj, łapkę w górę i komentarz pomaga się temu kanałowi po prostu rozwijać, za co bardzo, bardzo dziękuję. Również dziękuję za te wszystkie rzeczy, które od Was otrzymałem. Po prostu śliczne, piękne, jeszcze raz dzięki. 1500 subskrypcji jest ponad tej chwili. Bajka, ślicznie. Dobra, Endeavour, można powiedzieć, że jest zaliczony. Jest w porządku. Bawcie się dobrze. Na razie. Cześć!